Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku naszego cyklu Wysokie Rozmowy. Dziś gościmy w Środowiskowym Domu Samopomocy w miejscowości Wyliny-Ruś i porozmawiamy z dyrektor tego ośrodka, Żanetą Rola-Szcześniak. Witam.
Witam.
Yy, może na początek yy, powiedz, czym są takie środowiskowe domy samopomocy, ponieważ yy, wiele osób może nie rozumie bądź nie wie, czym się tutaj na co dzień zajmujecie.
Jasne. Środowiskowe Domy Samopomocy są to ośrodki wsparcia dziennego dla osób z chorobami psychicznymi, różnego rodzaju niepełnosprawnościami, przeżyciami życiowymi. I takie osoby mogą u nas przebywać w ciągu dnia, korzystać z różnego form terapii, są dowożone nieodpłatnym transportem, też w ramach różnego rodzaju treningu przygotowują ciepłe posiłki, mają zajęcia na różnego rodzaju pracowniach artystycznych, terapię, rehabilitację, fizjoterapię, zajęcia logopedyczne z psychologiem i wiele, wiele innych.
Mhm. A jak wygląda taki typowy dzień osób, które są waszymi podopiecznymi i ile osób w tym momencie jest pod tą waszą opieką?
Mhm. Zacznę może od drugiego pytania. <laughs> Odpowiedzi na drugie pytanie. Obecnie pod naszą opieką jest trzydzieści osób, dwadzieścia kobiet, dziesięć mężczyzn. Z terenu trzech gmin, gminy Szepietowo, Klukowo i Nowe Piekuty.
Mhm.
Dzień tych osób jest dosyć aktywny. Przyjeżdżają one codziennie do nas rano, dowożone są dostosowanym transportem, busem, bo część z tych osób ma różnego rodzaju niepełnosprawności ruchowe. Te osoby, dzień zaczynamy zazwyczaj od kawy, wspólnej rozmów, drugiego śniadania i cały dzień jest zapełniony różnego rodzaju terapiami. Są to zajęcia z fizjoterapeutą, z rehabilitantem, z logopedą, właśnie zajęcia na pracowni usprawniająco-ruchowej. Tutaj spożywają też uczestnicy obiad. Oprócz tego jakby naszą ofertą, w naszej ofercie mamy dużo, dużo zajęć dodatkowych, typu tańce na wózkach, typu nauka gry na różnego rodzaju instrumentach i realizujemy sporo projektów, więc nasza starsza młodzież <laughs> może być już czasami nawet zmęczona jakby tą propozycją naszą, którą proponujemy im udział w różnego rodzaju zajęciach.
Mhm.
Aktywizujemy się. Jest też pracownia spędzania czasu wolnego, gdzie mogą spokojnie pograć w szachy, w bilarda, w piłkarzyki. Są projekcje różnego rodzaju filmów, latem mamy takie kino w plenerze. Bardzo dużo czasu z racji na to, że mamy piękny teren wokół ośrodka, dużo bardzo czasu spędzamy na podwórku i w ramach tak zwanej hortikuloterapii prowadzimy różnego rodzaju zajęcia w ogrodzie. Mamy przydomowy swój ogród, gdzie osoby, nasi podopieczni sadzą różnego rodzaju warzywa, owoce, mamy swój sad. Mamy plażę przy S D S-u, gdzie latem możemy sobie odpoczywać na leżakach pod sztuczną tropikalną roślinnością. Mamy wiatę, pod którą bardzo często robimy różnego rodzaju imprezy integracyjne, bo też o to chodzi. Naszym celem jest integracja osób z niepełnosprawnością z środowiskiem lokalnym. Nie jesteśmy takim hermetycznym, zamkniętym stowarzyszeniem, nie jesteśmy placówką zamkniętą. Bardzo zależy nam na to, żeby zwiększać świadomość osób na temat niepełnosprawności, żeby osoby wychodziły, więc bardzo dużo jest wyjazdów integracyjnych.
Mhm.
Zapraszamy też podopiecznych innych placówek, innego S D S u, innych domów seniora do nas. Wychodzimy do społeczności lokalnej, organizujemy różnego rodzaju spotkania opłatkowe, festyny, kiermasze, więc też chodzi nam o to, żeby nie być zamkniętym tylko tutaj w ośrodku, tylko żeby osoby z niepełnosprawnościami aktywizowały się i wychodziły do społeczności lokalnej.
Mhm. Też warto może podkreślić, że wchodząc tutaj widać tą relację, która jest między opiekunami, między pracownikami, a samymi podopiecznymi, że wszystko jest robione razem, tak? I powiedz mi może tutaj, jaki to ma wpływ właśnie na, na podopiecznych?
Mhm. Myślę, że y, ogromny. Myślę, że nie sama oferta, ale atmosfera i takie życzliwe podejście do osób, do naszych podopiecznych, które reprezentują są pracownicy, ma ogromny wpływ na terapię, na rehabilitację szeroko pojętą tych osób.
Mhm.
Jest rodzinnie. Mam wrażenie, że to jest, nie chcę tutaj jakby tak bardzo reklamować i, <laughs> i, i robić takiego kącika wzajemnej adoracji, natomiast uważam, że pracownicy, którzy pracują w naszym S D S u, są osobami bardzo oddanymi, bardzo życzliwymi, bardzo tolerancyjnymi, pochylają się nad tą drugą osobą, bardzo zaangażowanymi, aż czasami za bardzo, bo i prywatnie się angażującymi w wiele rzeczy.
Mhm.
Natomiast uważam, że to ma sens, jeżeli jest faktycznie taka atmosfera autentyczna, nie tylko spełniająca jakieś standardy.
Mhm. Wspomniałaś już o, o Waszych wyjazdach, o różnych inicjatywach e, takich integracyjnych. E, też e, warto podkreślić, że właśnie to, to, że jesteście tutaj, w tym miejscu, e, to jakby w żaden sposób Was nie ogranicza. I powiedz mi, w jakim może stopniu albo te wasze wyjazdy, wycieczki, te wszystkie projekty zewnętrzne, w których wasi podopieczni biorą udział, w jaki sposób te działania też wspomagają ich terapię, ich rehabilitację?
Mhm. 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 Myślę, że, że bardzo wspomagają. Każdy z uczestników ma swój plan taki wspierający, aktywizujący, ale to wynika też no, z wymogów ustawy, a my stawiamy na wyjście na zewnątrz, do innych ludzi.
Mhm.
Myślę, że bardzo pozytywnie z jakiego względu? Z takiego względu, że mamy uczestników na przykład po wypadkach komunikacyjnych, którzy dwadzieścia lat nie wychodzili z domu. Więc to jest naprawdę coś, gdy sześćdziesięciolatek ma możliwość pojechania na Mazury, ma możliwość pojechania do teatru, do kina, czyli tak może kolokwialnie mówiąc, wyciąganie tych osób z domu, bo to autentycznie czasami było może początkowo z, nie wiem jak to powiedzieć, nie jakby z dużym optymizmem ta osoba do nas przychodziła, natomiast widząc, jak osoba zamknięta w sobie, jak osoba depresyjna, osoba z różnego rodzaju problemami życiowymi, która się zmagała, jak widzę, jak otwiera się na innych podopiecznych, na uczestników, jest śmiała.
Mhm.
Kiedyś mówiła pojedyncze słowo, teraz potrafi zaczepić panią, która sprzedaje popcorn w kinie i, i zaśmiać się do tej pani, nie wiem, nawet zażartować sobie. Więc ja widzę ogromny jakby sens tutaj w tych wyjściach, w tych wyjazdach.
Mhm.
Jak widzę radość dziewięćdziesięciodwuletniej kobiety, która wychowywała siódemkę dzieci, pracowała ciężko na gospodarstwie i przyjeżdża na przykład projektantka mody, która jest znana z tego, że ubiera Miss Polonię i przyjeżdża i ubiera, stylizuje ją na przykład na lata dwudzieste dwudziestego wieku. Przyjeżdża kosmetyczka, która dokleja sztuczne rzęsy, maluje, fryzjer, który robi piękne loki, piękne stroje, które są pod, pod tą na przykład okazję tej sesji szyte specjalnie. I jak widzę, że ta staruszka, która już prawdopodobnie, gdyby nie trafiła tu, nie wychodziłaby do ludzi, nie miała takiej okazji, jak z łzami w oczach mówi, że to jest przygoda jej życia, no ja widzę ogromny w tym sens.
Mhm. I czy tego rodzaju placówki Twoim zdaniem są potrzebne i spełniają swoją rolę?
Ja uważam, że tak. Potrzebne są na pewno. Czy spełniają swoją rolę wszystkie? Nie wiem. Moja i drugie S D S w Radziszewie spełnia, uważam. Dlatego, że my, my te, te osoby, które tutaj na przykład przychodzą i są na co dzień, obserwujemy od sześciu na przykład czy ośmiu lat.
Mhm.
I widząc te postępy w, w terapii tych osób, w rehabilitacji, niejednokrotnie też są sukcesy różnego rodzaju, jeżeli chodzi o e, polepszenie sprawności fizycznej, bo jednak te ćwiczenia codzienne na pracowni usprawniająco ruchowo i dużo dają. Jeżeli widzę poprawę wymowy u osób po wylewach, które mają zajęcia logopedyczne, jeżeli widzę poprawę stanu psychicznego po terapii psychologicznej, ale terapia psychologiczna u nas jest prowadzona przez wszystkich pracowników, chyba tą, tym swoim, nie wiem, ciepłem, bezpośredniością. Jeżeli widzę zmianę zachowania zbuntowanego nastolatka, który jest teraz liderem na kuchni i bez niego byłoby nam ciężko przygotować ten posiłek, który pomaga starszym osobom, ja uważam, że tą funkcję spełnia. Jeżeli chodzi o aktywizację, o społeczną, takie słowo też, nie wiem, popularne i używane, zapobieganie wykluczeniu społecznemu.
Mhm.
Te osoby przez te wyjazdy, przez możliwość spotykania się z ogromem ludzi, którzy do nas przyjeżdżają na różnego rodzaju integracje, projekty, realizacje, ja widzę zmiany na plus. I, i dla mnie właśnie pozytywną zmianą to, to nie musi być coś, nie wiem, ekstremalnego, coś w, w świetle Jupiterów. To może być po prostu to, że mężczyzna po wylewie zaczyna mówić, zaczyna się odzywać. Osoba z depresją, która gdzieś tam w kątku siedziała pierwszy rok, teraz występuje na przeglądach i zajmuje pierwsze miejsca. Że pani, która w życiu nie dostała dyplomu, medalu, jest dumna i z łzami w oczach odbiera na przykład statuetkę za konkurs jakiś plastyczny. Więc dla mnie uważam, że to jest bardzo duży plus i to jest dla mnie sens.
Mhm. Każda jednostka no, potrzebuje do funkcjonowania pieniędzy, funduszy.
Mhm.
Skąd wy czerpiecie to wsparcie finansowe?
Mhm. Może zacznę od tego, że stowarzyszenie, które prowadzi S D S, Stowarzyszenie Pomocy Szansa, założone przez pana Norberta Krzykawskiego, wykonuje to zadanie publiczne na zlecenie gminy Szepietowo.
Mhm.
Natomiast pieniądze czerpiemy głównie z dotacji z Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej. I też mamy dużo życzliwych aniołów, <laughs> które też pomagają nam w, nie wiem, spełnianiu marzeń naszych uczestników. Mamy co roku zaprzyjaźnione panie, które fundują pro, prezenty bożonarodzeniowe dla naszych uczestników. Bardzo, bardzo dużo środków pozyskujemy z różnego rodzaju projektów, z Nowego F I O, z które są organizowane. Sami piszemy bardzo dużo projektów, czyli żeby nie ograniczać się tylko do tego, co jest w protokole, <laughs> co jest do zaproponowania naszym uczestnikom, ale chcemy, żeby oni autentycznie dobrze się tutaj czuli, a żeby czuli się dobrze, żeby się nie nudzili, muszą mieć dobrze zagospodarowany ten czas, to musi być coś atrakcyjnego dla nich.
Mhm.
No i też w taki sposób się angażujemy, że sami piszemy projekty, które później realizujemy w naszym S D S-u.
Mhm. Ośrodek, który, w którym my jesteśmy dzisiaj, jest, jest dość młody, bo powstał chyba w okolicach dwa tysiące szesnastego siedemnastego roku.
Tak.
Jak wspominasz swoje początki tutaj? Jakie były największe wyzwania? Może jako, jakie problemy, z którymi i ty, i, i pracownicy musieliście się zmierzyć?
Mhm.
Zacznę od pierwszego dnia. Pierwszy dzień był super, bo gotowałam zupę ogórkową z uczestnikami zaraz po wejściu, więc ja jakby to wspominam bardzo fajnie. Ten dzień to jest to, o czym mówiliśmy, że jak trzeba, bez względu na to, czy to jest, nie wiem, dyrektor, psycholog, terapeuta, zakłada rękawiczki, idzie do ogrodu, gotuje zupę.
Mhm.
Też, też chyba takie pokazywanie, że jesteśmy tutaj wszyscy równi. Z pozytywów mogłabym wymienić setki, bo każdego dnia są takie małe wzruszenia i sukcesy. Natomiast najciężej, najciężej chyba przekonanie społeczności lokalnej, przekonanie wielu osób, które było sceptycznie nastawione do powstania tego S D S-u, do tego, że to nie musi być tylko ciepła zupa i posiedzenie w ciepłym, <laughs> tak? Tylko to może być naprawdę kawał dobrej pracy terapeutycznej, życzliwości, która uważam też jest z wielką korzyścią dla społeczności lokalnej. Bo jeżeli bierzemy worki na śmieci i sprzątamy pobliski las, jeżeli idziemy i obiekty sakralne też w ramach wolontariatu uczestnicy z niepełnosprawnością e, sprzątają, tak?
Mhm.
Jeżeli jest możliwość zapraszania na spotkania, na integrację, na ogniska, na wspólne robienie chleba e, seniorów, tak? Czy, czy koła gospodyń wiejskich. E, więc e, tutaj uważam, że bardzo duże jakby profity, nawet zadbanie tego całego terenu wokół S D S, to uważam, że, że jakby dla społeczności lokalnej to jest duży plus, a dla gminy zaopiekowanie trzydziestu osób i też możliwość podjęcia pracy przez siedmiu specjalistów, to uważam, że też jest dużym profitem. Natomiast wracając do Twojego pytania, to myślę, że tak, najcięższe było to, żeby przekonać, że ten ośrodek jest potrzebny, te pieniądze są dobrze zagospodarowane i, i myślę, że to, że też odpowiedni ludzie tutaj pracują.
Wiem, że ten ośrodek tutaj nie jest jedynym, który jest bliski Twojemu sercu, bo można Cię spotkać między innymi właśnie w Środowiskowym Domu Samopomocy w Radziszewie Starym. Powiedz mi, czym Ty osobiście kierujesz się w swojej codziennej pracy?
Eee, ciężkie pytanie. <laughs> W swojej codziennej pracy yy, kieruję się, yy, myślę, że muszę wierzyć w to, co robię.
Mhm.
Yy, muszę wierzyć w sens w ogóle istnienia yy, tego, czym się zajmuję, w sens mojej pracy, muszę to widzieć. Yy, myślę, że yy, podejściem do drugiego człowieka. Drugi człowiek jest dla mnie bardzo ważny i jego dobre samopoczucie. Yy, Bardzo lubię pracę z seniorami, pracę z osobami z niepełnosprawnością. W swoim życiu wiele osób spotkałam starszych z niepełnosprawnością, które bardzo dużo mnie w życiu nauczyły. Uważam, że te osoby są szczególne, bardzo pozytywne. Dużo osób z niepełnosprawnościami nauczyło mnie radości życia. Więc chyba ta, ta autentyczność, no i musi to być też chyba zgodne z, moją moralnością, czyli ja muszę w to wierzyć i musi to być prawdziwe, czyste.
Mhm. Czyli to nie jest tak, że osoby, które my postrzegamy jako seniorów, jako osoby niepełnosprawne są e, zamknięte, e, smutne, tylko one mogą wnieść w nasze życie radość.
Absolutnie. Bardzo często zgadzam się, podpisuję się obiema rękoma pod tym. Osoby z niepełnosprawnością bardzo często dają mi więcej radości, pokazują, pokazują to, że małymi rzeczami można się cieszyć, nie muszą to być jakieś ekstremalne rzeczy, jak ja to mówię, z wielką pompą i, i materialnie jakby wymagające dużego nakładu pracy.
Mhm.
Chyba ta radość życia tych osób mnie tak, tak ciągnie do nich i, i trzyma przy tej pracy. I nie zmieniłabym ją na żadną inną, za żadne pieniądze. <laughs>
<laughs> I z tą refleksją pozostawiamy naszych widzów. Przypominam, że moim i Państwa gościem była dziś dyrektor Środowiskowego Domu Samopomocy w Wylinach Rusi, Żaneta Rola-Szcześniak. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.